Dawno, dawno temu, w czasach pierwszych odbiorników telewizyjnych, swoje przyjście na świat krzykiem przeraźliwym oznajmiła Kasia. Niepozorne dziewczę z Torunia poczuło chuć do wszelakiego sprzętu telewizyjnego. I tak jej zostało. Prowadziła, wydawała, nagrywała, realizowała, wszystko robiła. Ćwierć wieku na szklanym ekranie sprawiło, że działa jak maszyna. Lubi rywalizację, raz podchodzi z telewizji, raz przychodzi, by potem znowu się zjawić. I tak mijają wieki i stulecia. A ruda Kasia cały czas migocze i migocze z teleodbiornika. A swoją nienaganną figurę zawdzięcza systematycznym treningom. Jak sama napisała, potrzebuje zaledwie 15 sekund na wejście na antenę. Dlatego czasami na nadajniku Telewizji Polskiej na Woronicza pojawia się rudowłosa postać. To nie zjawa, to Kasia ćwiczy.